Marzena Teresa Otysińska, Andrzej Miejski i Sylwester Kuchno po rozpoznaniu na rozprawie w dniu 26 lutego w Warszawie odwołań skierowanych w drodze zarządzenia Prezesa Krajowej Izby Odwoławczej z dnia 19 lutego do łącznego rozpoznania wniesionych przez Ove Arup Partners International Limited z siedzibą w Wielkiej Brytanii, działającą poprzez swój oddział w Polsce pod nazwą Ove Arup and Partners International Limited Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością oddział w Polsce, z siedzibą w Warszawie, ulica Królewska, oraz drugie odwołanie wniesione przez Grontmij Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Ziębicka, z siedzibą w Poznaniu. Od rozstrzygnięcia przez zamawiającego Zarząd Infrastruktury Komunalnej i Transportu w Krakowie, ulica Centralna 53, z siedzibą w Krakowie protestów, odpowiednio z dnia 29 stycznia i 28 stycznia. Przy udziale zgłaszających przystąpienie do postępowania odwoławczego w sprawie sygnatura akt KIO łamane przez UZP 168 po stronie zamawiającego GDK Consulting Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością oraz Tebodin SAP Projekt Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością po stronie odwołującego Bureau Veritas Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. W sprawie sygnatura akt KIO łamane przez UZP 189 przez 09 po stronie zamawiającego GDK Consulting Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Grontmij Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością po stronie odwołującego Bureau Veritas Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Izba orzeka. Pierwszy, uwzględnia oba odwołania. Po drugie, kosztami postępowania obciąża zamawiającego i nakazuje zaliczyć na rzecz Urzędu Zamówień Publicznych koszty w wysokości 4574 zł z wpisów uiszczonych przez odwołujących się, w tym koszty w wysokości 2287 zł z kwoty wpisu uiszczonego przez Ove Arup and Partners International Limited oraz koszty w wysokości 2287 zł z kwoty wpisu uiszczonego przez Grontmij Polska. Oraz nakazuje dokonać przez Zarząd Infrastruktury Komunalnej i Transportu w Krakowie wpłatę kwoty. Po pierwsze, 2287 zł na rzecz Ove Arup and Partners International Limited, stanowiącej uzasadnione koszty strony poniesione z tytułu wpisu od odwołania i 2287 zł na rzecz Grontmij Polska, stanowiące uzasadnione koszty strony poniesione z tytułu wpisu odwołania. Oraz nakazuje dokonać zwrotu kwoty 12 713 zł z rachunku dochodów własnych Urzędu na rzecz Ove Arup and Partners i 15 426 zł z rachunku dochodów własnych na rzecz Grontmij Polska. Proszę usiąść, będzie odczytane uzasadnienie.